Żebyście Państwo na moment się na tym skupili, że jedno jest z drugim ściśle związane. Jeśli przekreślimy prawo człowieka indywidualnego, Polaka, do decydowania o własnym losie, to łatwiej później przychodzi przekreślanie prawa całego narodu, zbiorowości Polaków do decydowania o własnym losie, bo do wszystkiego są jakieś bardzo wysublimowane teorie dorobione i, i wszystko można w mediach głównego ścieku argumentować i wytłumaczyć. Więc jeśli nie odzyskamy suwerenności polskiej rodziny do decydowania o zdrowiu, życiu, żywieniu, leczeniu, jeśli tu nie odzyskamy suwerenności, to nie odzyskamy suwerenności jako naród, jako wspólnota politycznie zorganizowana już od tysiąca lat. No i dlatego, <laughs> szanowni Państwo, że jedno z drugim ma ścisły związek, musimy mieć wyżej wymienionych organizatorów, liderów, gospodarzy tego kolejnego marszu, spotkania wolnych ludzi. Musimy ich mieć w Sejmie. Po prostu nie ma rady, nie ma rady, nie można zmienić rzeczywistości z poziomu, z całym szacunkiem, krawężnika. Nawet jeśli jest to krawężnik tak zabytkowy, tak szacowny, jak tutaj przy Placu Zamkowym w Warszawie. A więc z tego placu, z tego krawężnika trzeba przejść na wyższy poziom, tylko odrobinę wyższy po prostu, wejść do Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej przy Wiejskiej, po to, żeby tam, a, o, tu stoi jeszcze i pan redaktor Jan Pospieszalski, yy, ciemne okulary, więc przez chwilę myślałem, że to jakieś tutaj służby nas yy, dbają o nasze bezpieczeństwo.
Służę ojczyźnie, służę.
Służy ojczyźnie. Tak, to też jest służba. Więc i pan redaktor, czas, żeby skończył już z takim niezobowiązującym nikogo do niczego gawędzeniem po telewizorach, czas, żeby się przebranżowił, żeby się skrajnie upolitycznił i przeszedł do politykowania na pełny etat. Jak nie przy Wiejskiej, to właśnie może gdzieś w Brukseli, w jakimś Strasburgu, gdzie też gwiazda śmierci jest pracowicie budowana i, i sieje już zniszczenie. Ja Państwu kładę to na sercu. Kładę na sercu, żeby z tego maszerowania wynikło coś bardziej skonkretyzowanego niż tylko to, co bardzo jest miłe i bardzo jest dobre, że się, że się e, e, widzimy nawzajem, że inni nas widzą.